Najmniejszy dla pikniku to jestem ja.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie.
I mamy pierwszą torebkę.
Dzisiaj jesteśmy na charytatywnym zlocie klasyków dla Marcina.
Mary Kay. Mam tutaj napisane cena wywoławcza trzydzieści złotych.
Eee, I wydarzenie jest zorganizowane przez Towarzystwo Trzebinia Klasyk i Wioletty Nizioł eee, na łowisku Luszowice. To jest niedaleko Trzebini.
Kolor różowy dla żony, dla babci, dla kochanki, dla kogo Państwo chcecie.
Eee, wspieramy tutaj e, Marcina, chłopaka, który potrzebuje sporo pieniążków na, na rehabilitację. Eee, nieduże, fajne miejsce.
trzydzieści złotych.
Troszkę Wam pokażę relację, jak to wygląda na dzień dzisiejszy pojazdów, które przyjechały.
Torebka Mary Kay. Firmy Mary Kay. trzydzieści złotych i czekam. Wspomóżcie nas, bardzo proszę. Nie widzę. Chyba że to wszyscy mają ręce w buzie, ale chyba nie.
Tak jak słyszycie, cały czas są jakieś, e, cały czas są tutaj jakieś licytacje prowadzone.
Zapraszam, zapraszam jeszcze raz z całego serca do licytacji. Torebeczka firmy Mary Kay, trzydzieści złotych. Słuchajcie Państwo, kto da trzydzieści złotych?
Mamy junaczka fajnego.
Numerek dziesięć, filet kurczaka zapraszam. Numerek dziesięć.
Pyszną rybkę możecie zjeść tu na miejscu, oczywiście pstrąga z tego łowiska.
Numerek dziesięć zapraszam.
Strefa oczywiście gastronomii.
No to druga rzecz, jeżeli torebki dzisiaj nie idą, to mamy swojski miód spadziowy, cena lipowy.
Strefa gastronomii jak najbardziej. A za każdą,
<laughs> Cena wywoławcza dwadzieścia złotych.
za każdą cegiełkę przekazaną do tego chłopaka dostajecie tutaj ciasto oczywiście w ramach podziękowania.
Litr, litr takiego miodu. Zachęcamy do licytacji. Mamy tutaj pana dwadzieścia, tak? dwadzieścia. Czy ktoś da więcej?
Chcę Wam pokazać, jak wygląda łowisko.
trzydzieści tam pod e, parasolką, pan? czterdzieści. pięćdziesiąt tutaj pani.
O, licytacje cały czas trwają.
Pod namiotem.
O, ładny rzut oka.
sześćdziesiąt. Pięknie. Czy ktoś da więcej niż sześćdziesiąt złotych za miód lipowy?
Wcześniej byłem tutaj sobie zobaczyć, jak wygląda. Bardzo dużo jest karpi. Takich, co widać gołym okiem, że pływają.
Stówę tutaj pan daje.
Wędkarze oczywiście też są, jak najbardziej.
Stuwa tutaj od pana za miodzik lipowy.
O. No i co? I wspieramy, wspieramy charytatywnie Marcina na jego rehabilitację oczywiście.
Prosto od Kubusia. Puchatka. Stuwa po raz pierwszy.
I co? Pozdrawiam Was serdecznie oczywiście.
Stuwa po raz drugi.
Do zobaczenia, do usłyszenia i zachęcam do subskrypcji kanału Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie.
I stuwa po raz trzeci. Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.
Pan Jarek wylicytował.